Gdy swymi wspomnieniami wracam do górskich wycieczek, często moje myśli wracają do zimowej grupowej wyprawy Doliną Białej Wody Kieżmarskiej, z której to relacje możecie zobaczyć na moim kanale. Przypominam sobie, jak z podejścia od schroniska spod Zielonego Stawu Kieżmarskiego do Doliny Białego Stawu zafascynował mnie widok na otaczające Dolinę Kieżmarską szczyty Tatr Wysokich. Kieżmarski, Czarny, Baranie Rogi, Kołowy, Jastrzębia Turnia, Kozi Szczyt czy wreszcie Jagnięcy. Ich granie wówczas pokryte śniegiem pozostaną na zawsze w mej pamięci. Jednak zauważyłem, patrząc w stronę kieżmarskich szczytów, coś, co bardzo mnie zafascynowało. Po powrocie zacząłem szukać w internecie, w literaturze i studiując mapy, dowiedziałem się, że wiedzie tam turystyczny szlak. Od tej chwili ten wydeptany, wijący się zakosami szlak, wspinający się ku przełęczy pod Wielką Świstówką, zwanej również Rakuską Czubą, stał się obiektem moich zainteresowań na okres planowanych letnich górskich wypraw. A skoro jeszcze tam nie byłem, to czas, by tam zawitać. Jeśli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam do wspólnego wędrowania szlakami słowackich Tatr Wysokich. Jesteście gotowi? To tradycyjnie, no to zaczynamy.
Z parkingu tuż obok Drogi Wolności, która to niczym obwodnica opasuje południową część Tatr Słowackich, rozpoczynam swoją dzisiejszą wędrówkę na Rakuską Czubę, z której to przez Huncowską Kotlinę z widokami na Kieżmarski Szczyt, najbardziej eksponowaną grań Wideł oraz Łomnicę, dojdziemy do Skalnej Doliny i spod Łomnicy, zamykając pętlę, powrócimy do Doliny Białej Wody Kieżmarskiej. I rozpoczynamy dzisiejszą wędrówkę. Przed nami pierwszy etap, podejście pod schronisko pod Zielonym Stawem Kieżmarskim. Żółty szlak, którym będę wędrował w pierwszej swej części, jest niczym szlak do Morskiego Oka. Łatwy, z nielicznymi łagodnymi podejściami i licznie uczęszczany przez turystów. Przynajmniej do okolic Zielonej Doliny Kieżmarskiej i w okolice Zielonego Stawu oraz pod schronisko. Dzisiaj w mojej wędrówce towarzyszą mi Jasia i Zbychu, znajomi grupy Kilometry w nogach zapisane. Cały czas wędruję Doliną Białej Wody Kieżmarskiej, gdzie towarzyszy nam szum potoku. Niebawem mijam dochodzący niebieski szlak z tatrzańskich Matlai, który następnie w rozejściu szlaków Slawiowy Pramień odbije ku Dolinie Wielkiego Białego Plesa. No i dochodzimy do kolejnego rozdroża szlaków. Tu odbijamy w lewo, dalej za szlakami ku Zielonemu Stawowi Kieżmarskiemu.
Skręcam i odbijam za szlakiem do Doliny Zielonego Plesa. Po drodze kolejne rozdroże, gdzie odchodzi w lewo zielony szlak na Folwarską Polanę. To nim powrócimy w to miejsce, domykając pętlę ze Skalnej Doliny.
Teraz czeka nas lekkie podejście pod górę.
Jeszcze chwila podejścia i wychodzimy z lasu, a moim oczom ukazują się pierwsze widoki na Tatry Bielskie, a konkretnie na Bujaci Wierch oraz Jatki. Po drugiej zaś stronie ukazują się porośnięte zbocza Świstówki.
Wyszliśmy z lasu, a przed nami widok na Jatki.
Teraz za znakami szlaku pokonuję kilka łagodnych zakosów. Droga wiedzie lekko pod górę przy coraz głośniej płynącym, rwącym nurtem zielonym potoku, jednym z głównych dopływów Kieżmarskiej Białej Wody. I już z tego podejścia nad koronami wysokich drzew przebijają się widoki na najwyższe szczyty Zielonej Doliny Kieżmarskiej.
Najpierw ukaże się Wam szczyt Koziego Szczytu, by z lewej strony podejścia ukazały się zbocza Wielkiej Świstówki, a już niebawem potężne ściany szczytowe Kieżmarskich Szczytów. Dziewięciusetmetrowa północna ściana Małego Kieżmarskiego fascynuje swym ogromem wielu, nosząc nazwę największej otchłani Tatr. Swoim majestatycznym ogromem ta jedna z najwyższych ścian Tatr przyciąga wielu taterników i śmiałków chcących ją pokonać i wspiąć się na szczyt o wysokości dwa tysiące pięćset czternaście metrów nad poziomem morza. Gdy łagodnym podejściem wejdziemy jeszcze wyżej, żółty szlak staje się płaski i niemal zaczyna łagodnie obniżać ku dołowi doliny, a naszym oczom ukazuje się wspaniały widok na białe, granitowe szczyty górujące nad zieloną Doliną Kieżmarską. Stając niemal nad brzegiem zielonych, a wręcz nawet szmaragdowych wód Zielonego Stawu Kieżmarskiego, otwiera się wspaniała panorama na wielkie, wspaniałe szczyty. Od lewej króluje już wspomniany majestatyczny Kieżmarski. Tuż za nim wyłania się Pyszny oraz Spiski. Dalej charakterystyczny szczyt Baranich Rogów, Czarny Szczyt, nieco schowany za nimi Kołowy. Na pierwszym planie Jastrzębia Wieża i zamyka ten widok tuż nad budynkiem schroniska Kozi Szczyt. Gdzieś pomiędzy tymi ostatnimi szczytami Jastrzębią Dolinką pnie w górę szlak na jeszcze skryty Jagnięcy Szczyt. Schowane niemal w zboczu tych gór, w gąszczu kosodrzewiny niewielkie schronisko, chata nad Zielonym Stawem Kieżmarskim ukazuje wędrowcom kawałek alpejskiego klimatu. Widok jak z obrazka zafascynował już niejednego docierającego tu turystę.
Przechodząc staw mostkiem nad wypływającym, rwącym potokiem i my zatrzymujemy się na krótki odpoczynek pod schroniskiem już w gronie licznych turystów. Klimat zdawałby się być tak fascynujący, że można by zatrzymać się w tym miejscu na dłużej i podziwiając zachwycać się otaczającymi nas widokami na te zdawać by się mogło niedalekie dwutysięczniki, choć do ich szczytów długa, mozolna, wspinaczkowa droga. Ruszamy jednak dalej w drogę i na powrót stając nad brzegiem stawu odbijamy w lewo i za czerwonym szlakiem ruszamy w stronę naszego dzisiejszego celu, czyli Rakuskiej Czuby. Szlak teraz niemal wraca na powrót w kierunku, z którego przyszliśmy. Meandrując między kosodrzewiną i mniejszymi lub większymi głazowiskami skalnymi, lekko idzie on w górę, gdy nagle docieramy do położonego wyżej w dolinie, w cieniu ścian Kieżmarskiego Szczytu Czarnego Kieżmarskiego Stawu.
Teraz już jesteśmy na czerwonym szlaku, który prowadzi na Rakuską Czubę. No i teraz będziemy zaczynać powoli piąć się już pod górę.
Gąszczem kosodrzewin obchodzimy jego brzegi i od tej chwili otoczenie staje się bardziej skaliste. Przechodzimy opadającymi żlebami, którymi płyną liczne potoki spod Kieżmarskiego. Szlak zaczyna teraz kamiennymi schodami piąć w górę, choć jeszcze łagodnie. Gdy tak mijamy kolejny taki rwący strumień opadający żlebem, szlak skręca w prawo, a my stajemy przed ścianami prowadzącymi w jego kierunku. Przed nami najbardziej fascynująca część podejścia na przełęcz, nurtem strumienia, który co dopiero przekroczyliśmy, a który teraz w swym górnym biegu spływa skalnym dnem żlebu.
Śmiało.
Mokre i śliskie progi skalne brzegiem ścian żlebu jego lewą stroną prowadzą w górę. Wmontowany w ich ściany łańcuch pomaga wspinaczce. Nagle odbijamy od ścian i teraz ostrym żebrem skalnym idziemy nad niewielką ekspozycją tuż nad płynącym dołem strumieniem. Przynajmniej moment bez wody w butach. Dochodzimy tym żebrem do wielkiego głazowiska opadającego żlebem. Tu przechodząc strumień na jego drugi brzeg, jeszcze za pomocą wiszących nad nami łańcuchów kończymy przejście żlebu. Teraz szlak odbija z nad żlebu w prawo i jeszcze kilka kamienistych schodów i chowamy się za zboczem porośniętym kosodrzewiną. Ukazuje się nam panorama z wysokości tysiąc siedemset pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza na położoną już w dole Dolinę Kieżmarską.
No, najtrudniejszy odcinek już chyba za nami.
Chronimy się w cieniu ścian Kieżmarskiego, a przed nami panorama na już wspomniane szczyty doliny. Już wspaniale widać zakosami wspinający się szlak przez Dolinę Jastrzębią na Jagnięcy Szczyt. W oddali ukazuje się widok na Tatry Bielskie z Hawraniem, Płaczliwą Skałą, Szalonym Wierchem i łagodnym ciągiem grani Jatek. I takie widoki będą się nam otwierać przy każdym spojrzeniu za nasze plecy.
I dalej zakosami w górę. Stromo.
Teraz musimy myśleć tylko o tym, co nas czeka, a przed nami ciągła wspinaczka licznymi zakosami, nieraz ostro skalnymi progami prowadzącymi w kierunku przełęczy pod Rakuską Czubą. Czasami szlak daje jednak chwilę wytchnienia, prowadząc zboczem w kosodrzewinie. To i chwila na podziwianie widoków, które są za nami. Przechodząc skaliste wyższe progi skalne, gdzie można zgubić szlak w kamienistym labiryncie, trzeba użyć rąk, by wspiąć się po pochyłym zboczu, ale wszystko do przejścia. Szlak raz zbliża się do zbocza żlebu, którym podchodziliśmy. Czasami zbliża się do stromych, urwistych zboczy pod Kieżmarskim.
Przełęcz coraz częściej już w zasięgu naszego wzroku. Widzimy coraz częściej jej siodło oraz charakterystyczną turniczkę tuż pod jej wypłaszczeniem. Gdy osiągamy wysokość dwóch tysięcy metrów, wychodząc za zbocza ukazuje się kamienisty chodnik, ścieżka prowadząca wygodnie pod przełęcz właśnie w jej kierunku. Jeszcze chwila, jeszcze moment, skręcam za turniczką w prawo i dołączam do znajomych oczekujących mnie na przełęczy. Jestem zadowolony z osiągnięcia celu, ale to, co zobaczyłem, po prostu mnie załamało. Tego się naprawdę nie spodziewałem. Po stronie doliny mieliśmy wspaniałą pogodę i przepiękne widoki. Gdy osiągam przełęcz, to jakbym wszedł do innego świata. Rakuską Czubę, która z przełęczy jest wręcz na wyciągnięcie ręki, teraz szukam w chmurach, głównie oczami swej wyobraźni. Moi towarzysze mieli trochę więcej szczęścia i weszli na jej szczyt jeszcze gdy nie pokrywał ją tuman chmur. Mi zostały widoki jedynie białego, zalewającego ją mleka. Po prostu szkoda gadać. Nie mam coś szczęścia w prognozach pogodowych tego sezonu. Gdy zimno, wiatr i chmury witają mnie na przełęczy pod Wielką Świstówką, wiem, że to już koniec widoków i panoram na szczyty i koniec moich marzeń o jakichkolwiek widokach. Nic nie widać, nie ma co tu siedzieć, lepiej nie będzie. Niepocieszeni ruszamy w dół, przynajmniej będzie nam troszkę cieplej. Kije w dłoń i dawaj w dół. Schodzę tym kamienistym szlakiem, łagodnie w dół doliny. Widoków nie ma, więc skupiam się głównie na bezpieczeństwie zejścia. Od czasu do czasu spoglądam jednak w górę, w niebo, wyczekując zmiany sytuacji. Jednak widoków jak nie było, to nie ma.
Zejście do Doliny Huncowskiej jest bardzo łagodne i przyjemne. Tylko że widoków żadnych nie ma. Wszystko ginie w chmurach.
Stukam więc kijami o kamienisty chodnik prowadzący zboczem obchodzącym Hucowski Szczyt, prowadzący do Skalnego Plesa. Tylko widok na tonącą w blasku słońca stację kolejki na Łomnicę i schronisko daje mi chwilę nadziei, że może jeszcze coś się zmieni, ale jak się okaże, to tylko moje niespełnione nadzieje. No cóż, pozostaje mi dalej schodzenie do doliny. Czasami filmuję kamieniste zbocze Huncowskiego, jakiś bardziej ciekawy odcinek szlaku, ale to tylko niewielka namiastka tego, co miało cieszyć moje oczy. Mijam liczne grupki głośnych, krzykliwych turystów podchodzących w górę i pokonuję od czasu do czasu większe skaliste progi skalne podchodzące zboczem. W monotonii zejścia patrzę przed siebie, wypatrując, a może nuż chmury się rozpłyną. Kiedy w dole widzę już stację kolejki oraz staw w Skalnym Plesie, wiem, że już nie zostało mi wiele szlaku do przejścia. Widzę siodło Łomnickiej Przełęczy od czasu do czasu odsłaniające się z chmur, jednak szczyt Łomnicy zalany chmurami. Tylko wagoniki kursującej kolejki na szczyt pozwalają zlokalizować, gdzie ona się znajduje. Patrzę w jej kierunku z niespełnionymi moimi marzeniami o widokach. Trochę z żalem skręcam teraz szlakiem w dół pod schronisko, gdzie w gwarnym tłumie turystów oczekują mnie moi znajomi. Tu muszę sobie pozwolić na chwilę odpoczynku, którego jeszcze od Zielonego Stawu nie miałem. Skoro osobiście nie przepadam za takimi tłumami, to czas, by wyruszyć w dalszą drogę. Teraz już magistralą tatrzańską wracam na powrót do Doliny Kieżmarskiej. Niebieski szlak, którym idę, będzie mnie prowadził w dół aż do przełęczy pod Małą Świstówką. Urozmaicam sobie ten ponad półtora godzinny marsz kamienistym zejściem nielicznymi widokami na okolicę. Spoglądam w górę na zbocza głazowisk opadających w dół spod szczytu Huncowskiego i Wielkiej Świstówki, jako jedyne atrakcje tego zejścia, które i tak niebawem znikną wraz ze szlakiem w gęstwinie lasu.
Wędrując leśnymi ścieżkami, gdzieś w leśnej gęstwinie nawet nie zdajemy sobie sprawy, że jesteśmy właśnie obserwowani przez ciekawskie ludzi zwierzęta. W cieniu leśnych gęstwin, szlakiem przez przełęcz pod Małą Świstówką docieram do rozwidlenia szlaków na niewielkiej folwarskiej polance. Za sobą pozostawiam ostatnie widoki na stoki Wielkiej Świstówki. W tym miejscu zmieniam szlak na zielony i skręcam w lewo w kierunku Kowalcikowej Polany, zamykając pętlę i powracając do Doliny Kieżmarskiej. Teraz już rzeszą powracających turystów szeroką kamienistą drogą powracam w stronę parkingu, skąd rozpoczynaliśmy dzisiejszą wędrówkę w wysokie słowackie Tatry. Jak może mogliście zauważyć, trochę nieskładnie urywa i kończy się ta dzisiejsza relacja. Ja osobiście miałem obawy, czy w ogóle powstanie. Niemal ostatnia prosta. Do parkingu może jeszcze kilka metrów, może kilometr i na prostej drodze gleba. Najgorzej wygląda kolano, ale to na szczęście tylko mocne stłuczenie, kilka ran, większych siniaków i otarć. Lecz prawdopodobnie znowu czeka mnie przerwa w moich eskapadach. Kamerę to jednak musiałem zbierać w kawałkach. Na szczęście materiał się nie uszkodził i mogę dokończyć tą relację. Jak widzicie, nawet na prostej drodze trzeba na siebie uważać. Tak więc i wy uważajcie na siebie podczas górskich wycieczek i do zobaczenia w kolejnych relacjach. Przypominam wam o konkursie, który trwa do końca sierpnia. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!